Jak oceniasz tegoroczną edycję Grunwaldu?
Porozmawiamy po imprezie. Atmosfera jest gorąca.
Choćbym ciemną szedł doliną, nie odpuszczę skurwysynom. Polska dla Polaków. Śmierć wrogom ojczyzny.
Choćbym ciemną szedł doliną, nie odpuszczę skurwisynom, nie odpuszczę skurwisynom. Hej! Choćbym ciemną szedł doliną, nie odpuszczę skurwisynom, nie odpuszczę skurwisynom. Choćbym ciemną szedł doliną, nie odpuszczę skurwisynom, nie odpuszczę skurwisynom.
Ale detonacja była.
Czołem! Jeszcze raz, czołem! Choćbym ciemną szedł doliną, nie odpuszczę skurwisynom.
Wrogom Polski!
Śmierć! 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 Śmierć wrogom ojczyzny!
Śmierć! Śmierć!
Śmierć!
Otwiera torba.
Słucham? Witamy Bydgoszcz!
Na Grunwald!
Pałeczka, pałeczka, pałeczka pełna snów, gdzie spojrzeć pałeczka, pałeczka tam i tu, pałeczka tam i tu. Pałeczka, pałeczka, pałeczka pełna snów, gdzie spojrzeć pałeczka, pałeczka tam i tu, pałeczka tam i tu. Jeszcze raz razem. Pałeczka, pałeczka, pałeczka pełna snów, gdzie spojrzeć pałeczka, pałeczka tam i tu, pałeczką walmy ich znów. A dlaczego nie? Pałeczką, pałeczką, pałeczką posłów dwóch. Pałeczką, pałeczką, pałeczką tam i tu. Pałeczką w posłów dwóch. Aha, ha.
Na Grunwald!
Zdrajcy! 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 Zdrajcy!
Tu jest Polska, a nie Polin! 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 Żądamy usunięcia z masztu na wzgórzu grunwaldzkiej flagi w barwach niebieski i żółty, symbolizującej państwo ukraińskie. Mój dziadek, który żył jeszcze kilkadziesiąt lat po II wojnie światowej, upodlony ekonomicznie i społecznościowo, spauperyzowany i wysadzony z siodła, nędzarz, powiedział w 80 roku życia: był taki moment, kiedy byłem wroga i szkoda, że wtedy nie zginąłem, bo całe pasmo mojego życia to pasmo klęsk. Więc kamraci i kamratki, zaczęliśmy ten marsz z Osadowskim w 2019 roku w kwietniu. Mamy Anno Domini 2022, jesteśmy na Grunwaldzie. Wszyscy dookoła są zesrani ze strachu, że my tu jesteśmy. Czy to nie jest piękne? My udźwigniemy Polskę. My nie mamy problemów, że na czele jakiegoś ministerstwa będzie stał Polak, który nie będzie miał wyższych studiów, a nie żydowska kurwa z tytułem profesorskim. Nie mamy z tym problemu. My nie mamy z tym problemu. Musimy być czujni i ostrożni, żeby nam nagle jakiś Churchill nie zrobił powstania. Bo upadek państwa polskiego, które znamy, musi się odbyć przez traumę klęski, traumę tragicznego wydarzenia. Zobaczcie tego małego harcownika. Zobaczcie, jakie ma czyste oko, jakie ma czyste serce. My go nauczymy synchronizować muszkę ze szczerbinką tak długo, aż zabraknie wrogów.
Jesteśmy wolnymi ludźmi, żyjemy w wolnym państwie jeszcze mamy wpływ, jeszcze nasze palce są sprawne, jeszcze nasze mięśnie są silne, nasze oko jest w sokole i ręka przed ciosem nam nie zadrży. Jeszcze jesteśmy uzbrojeni, jeszcze potrafimy w imię przodków naszych ponieść śmierć tym, którzy chcą zadać ją nam. Oto zachodzące słońce na Grunwaldzie, oto dzień zwycięstwa. Jesteśmy ludźmi, którzy kochamy, którzy marzymy, którzy potrafimy się poświęcić dla innych.
Danielu, jak oceniasz tegoroczną edycję Grunwaldu?
Bardzo wspaniale.
Nigdy nie poddam się, nikt mi cię Polsko nie zabierze. Ja swoje życie ci powierzę, już nadszedł czas. Nigdy nie poddam się, braciszki, siostry i kamraci. Nie można życia swego stracić, jest siła w nas.
To my, rodacy kamraci, to my, to my, rodacy kamraci.
Ależ się serce raduje. Pięknie wam dziękujemy.
A jakby ogień wygasał, to niech ktoś zacnie dołoży. Tak jest, to niech ktoś zacznie.
Drewno tam leży, korzystajcie. I dbajcie nawzajem o swoje bezpieczeństwo.
Piosenka zadedykowana do Stryjkowa. Idzie żołnierz borem, lasem, borem, lasem przymierając, z głodu czasem, z głodu czasem.
Dziewczynki, ja wam życzę tak, żebyście nie dały się nabrać na fałszywe obietnice, żebyście nie zatraciły tego, co jest rdzeniem w waszym domu.